Ale dobrze. Po chyba miesiącu albo dwóch siadłem w końcu na Duke'a. Postanowiłem od razu coś nagrać, bo mamy dzisiaj 20 stopni, jest czwartek. Muszę na myjnię pojechać, zaraz jest koniec sezonu. Nie wiem, czy wsiądę kolejny raz na niego. Także stwierdziłem, że trzeba się przełamać w końcu i wsiąść na tą bestię małą i coś nagrać. Przy okazji tego, że będzie trzeba ją umyć. Tu standardowo wyjazd zawalony. Dzięki. Ale dziwnie mi się siedzi. Tyle czasu przejeździłem teraz autem, bo robiłem prawko na A2 i na B. To tyle czasu przejeździłem autkiem, że kurde, dziwnie mi strasznie, ale fajnie sobie wrócić po czasie. 10 tysięcy stukło na liczniku. Więc dużo, ale mało w tym sezonie przejeździłem. Kurde, jeszcze to, że mam auto, to mnie tak demotywuje trochę do jazdy. Dziś jakiś komentarz był na YouTubie, że wszystko super na moim kanale, ale brakuje systematyczności i pozdrawiam tego użytkownika, bo ten komentarz mnie zmotywował, żeby właśnie dzisiaj wsiąść i coś nagrać. Bo szczerze mówiąc kompletnie nie miałem motywacji. Kompletnie mi się nie chciało i tak jak gadałem w filmie, który nagrałem tam 5 miesięcy temu, też po długiej przerwie, że w końcu będzie regularnie i tak dalej, to się nie sprawdziło. Wiedziałem raczej, że tak będzie, bo dostałem takiej weny na chwilę, a potem znowu odpaliło mi się na siedzenie w domu i mimo że przez wakacje jeździłem na tym motocyklu, to nie chciało mi się ładować kamery, nie chciało mi się podłączać mikrofonu do dyktafonu, tego montować wszystkiego. No ale w końcu się na to zebrałem. Mam nadzieję, że jeszcze będzie trochę pogody, bo myślę, czy nie nagrać trochę filmów na zapas, przydałoby się na zimę. No bo jedyne co w zimę mogę nagrać to jakiś vlog z garażu czy coś takiego, ale nie wiem, dziwnie bym się chyba tak czuł siedząc po prostu i gadając do was. Bo jednak trochę fajniej tak wsiąść na moto, przejechać się, zawsze coś innego. Myślałem też nad vlogami w zimę z auta, ale kurde, no to też nie byłoby to samo. Mój kanał się typowo opiera na tym, że jeżdżę na motocyklu i opowiadam o jakichś głupich rzeczach. Także no nie wiem, no nie wiem. Plany jakieś są, ale jak to będzie, to zobaczymy. Dobra, wjeżdżam na myjkę.
W końcu, od takiego długiego czasu. Przyda mu się. O, dobra. No, to jesteśmy po myjni. Pojadę lekko naokoło, bo chcę jeszcze parę rzeczy powiedzieć, a nie być za minutę w domu. Cieszę się, że w końcu się przełamałem i wyjechałem coś nagrać. Bo sprawia mi to frajdę, ale po prostu ciężko ruszyć dupę. Tak samo jak wracałem często, bo to nie jest tak, że ja nie wyjeżdżałem i nie nagrywałem nic. Ja wracałem często i patrzę, tu źle kamerka była ustawiona, tutaj mikrofon źle ustawiony, nie było mnie słychać, tu jakieś problemy z podłączeniem sprzętu i nie chciało nic wykryć. Jakby samą recenzję Duke'a nagrywałem 3 albo 2 razy. Z czego to taki film nie jest jakiś prosty do zrobienia, bo to nie jest zwykłe wyjechanie i gadanie do mikrofonu. Tylko jeszcze trzeba lekki research zrobić, bo wiadomo, to, że jeżdżę na danej maszynie, nie znam wszystkich takich twardych statystyk, które niektórzy chcą usłyszeć na takiej recenzji. No i to mnie trochę dobijało, że poświęcałem czas na to. Wyjeżdżałem, nagrywałem, robiłem jakieś specjalne ujęcia innego wienka i kurde, to się nie udawało, bo wracam, a patrzę, że kamera była za nisko ustawiona albo że mikrofon źle dźwięk nagrał, no. Takie rzeczy też się zdarzały, no, także no trochę mnie to demotywowało i nie chciało mi się za bardzo poświęcać czasu na te filmy, ale kurde, najgorsze jest to, że teraz zima nadchodzi i mi się zachciało znowu. Mam nadzieję, że ten film wyjdzie, że kamera jest dobrze ustawiona, że mikrofon dobrze wychwyci mój głos. Bo kurde, jak będzie coś nie tak, to naprawdę się wkurzę, nie? Ale tak czy siak chyba wstawię ten film, bo już za długo byłem nieaktywny, a no walić to, czy tam będzie za nisko kamera, czy co.
Po prostu to wstawię. Też mnie, co mnie mega motywowało, jest was tyle, że nie spodziewałem się, że będzie taki przyrost oglądalności nawet w czasie, w którym ja nic nie wrzucałem, bo tak naprawdę wtedy ten przyrost był największy. Dobiliśmy 30 tysięcy wyświetleń ze wszystkich filmów, co dla niektórych jest naprawdę mało, a dla mnie to jest wielka liczba i naprawdę się cieszę, bo nie spodziewałem się, że dobijemy tyle. Że tylu osobom się to wyświetli na głównej stronie YouTube'a, że tyle osób mnie zasubskrybuje. Dobiliśmy 500 subskrypcji, co też mnie mega cieszy. No bo nie spodziewałem się, że tyle osób będzie chciało mnie oglądać i kliknie ten przycisk, ale bardzo mi miło. I właśnie dzięki temu też miałem taką motywację, że jednak jest dla kogo nagrywać i że ktoś to ogląda. Też mnie motywowały mega komentarze, że ktoś zdał prawko dzięki tym filmom, co oglądał, które wrzucałem na YouTube'a. Ktoś wybrał odpowiedni motocykl dzięki moim radom i tak dalej. Naprawdę to jest mega miłe i mega fajne i mega dobrze się to czyta. No, także to by było w sumie tyle. Do następnego odcinku, siema.